Siemaneczko, witam Was po kilkudniowej absencji na naszym kanale. Cóż mogę powiedzieć? U nas zmiany, zmiany, zmiany. Zapraszam do oglądania. Więc na początku możecie zobaczyć, że tutaj został przesadzony bambus. Wcześniej był tu tylko Bisetti, a obok niego pojawił się Spectabilis. I od razu to, muszę przyznać szczerze, lepiej wygląda. Także te dwie mniejsze kępy Spectabilisa powędrowały sobie obok tutaj bambusa Bisetti. I mamy już taki, można powiedzieć, lekki szpaler <laughs> w postaci bambusów. Troszkę żeśmy się tak odgrodzili tutaj od sąsiadów. Taki egzotyczny akcent też z tej strony ogrodu. Także myślę, że to taka bariera właśnie egzotyczna, żeby było fajne tło po prostu dla innych też roślin. Między innymi tutaj dla Gunery Tinctorii. Także moi drodzy, na początek co zostało zmienione, no to zostały przesadzone właśnie bambusy Bisetti, Spectabilis, przepraszam. I co ciekawe, on był sadzony, jedna ta kępa była sadzona na jesień i już dosyć fajnie się zdążyły te bambuski ukorzenić. Także myślę, że teraz to jest już dobra pora, żeby powoli zacząć sobie jakieś tam przesadzania w ogrodzie. Także myśmy zaczęli od bambusów. Zobaczcie, jakie tutaj zostały dziury w ziemi. Co prawda nie są to dziury po bambusach, ale jest to dziura po dosyć sporym drzewie. Jestem w szoku, że mama sama to wykopała. Zobaczcie, jaka wielka dziura. No jest tu teraz już bardzo dużo miejsca, także myślę, że w tym roku będzie gdzie sadzić banany. Tutaj właśnie w tym miejscu będzie Musa Basjoo, nasza największa kępa, która zimuje sobie w szklarni w tym momencie. Więc będzie miała bardzo dużo miejsca, żeby się fajnie rozrastać. I też właśnie to drzewo tutaj strasznie zasłaniało, jeśli chodzi o dostęp do światła, do słońca. Także myślę, że w tym roku Basjoo tutaj będzie mega zapierniczać. Co nie, Nika? Będzie? No. <laughs> Inspekcja musi być, czy tutaj dobrze wszystko zostało wykopane. Także myślę, <laughs> że jest dobrze. Że jest dobrze.
A drzewo, jakie zostało wykopane, to jest to robinia. Już Wam go pokażę. No jest dosyć spore. Także jestem naprawdę w dużym szoku, że sobie moja mama z tym poradziła. No drzewko ma grubo ponad 3 metry, nawet myślę, że około 4. Tego tu tak nie widać. W tym miejscu sobie rosła bardzo malutka kępa Spectabilisa, którą mogliście zobaczyć już tam na wcześniejszych filmach. Tutaj jest drugie drzewo, które zostało przesadzone, także my tutaj zaczynamy już działać na coraz większych obrotach. Widzicie, tutaj jest już przygotowane pod nasz zakątek pustynny, a dokładnie przedłużenie tego zakątku. Płot będzie zlikwidowany za niedługo. Budki widzicie pootwierane, rośliny się wietrzą. Także te budki już też za niedługo ściągniemy. Myślę, że może dzisiaj nawet jak się uda, to je zrzucimy. Mamy tutaj karłatki i strażka oczywiście też, no bo jest ta buda cały czas pootwierana. No była założona jeszcze na te ostatnie mrozy. A teraz już myślę, że takich mrozów raczej nie powinno być. Jedynie co, to ma dosyć mocno u nas padać. Zobaczcie sobie, <laughs> co tutaj się dzieje w budzie z Basio. No kurczę, zapiernicza tak, że po prostu już się tutaj krzywi. Nie wiem, czy to widać. O, widać, jak się liście zakrzywiają. Basio chce rosnąć. Także to cieszy. No mega wygląda ta kępa, także myślę, że ona sobie elegancko wystartuje. Widzicie środeczek. Wszystko super. No jestem w pełnym szoku. Także Musa Basio chyba jeden z lepszych bananów, jeśli chodzi o zimowanie w ogrodzie. Super sobie zimuje. Także jest petarda. Myślę, że on ruszy z kopyta i będzie tutaj ładnie rósł. Tutaj mamy w planach posadzić Maureliego przy oczku, tego największego. Także myślę, że będzie wszystko się fajnie tutaj kształtowało. No już powolutku, powolutku się zabieramy do tego wszystkiego. Widzicie, oczko troszkę zaszło glonem, no jest to normalne o tej porze roku, bo jak wiadomo, no nie mają glony swojego naturalnego wroga w postaci roślin. Także sobie tutaj występują. No niestety, filtra jeszcze nie odpalamy, ale myślę, że już za kilka dni, może jakoś w połowie marca się ten filterek odpali i zacznie się tutaj filtrować. Lampa UV jeszcze nie ma sensu, bo przy takiej temperaturze wody ona nie spełnia swojego zadania. Także jeszcze troszkę trzeba będzie poczekać, żeby lampa UV zaczęła działać i tutaj zaczęła robić sobie porządek z tymi glonami. Także już powoli, powoli czuć wiosnę.
Więc myślę, że będzie super. Widzicie, z tyłu jest paulownia. To drzewo to normalnie masakra. <laughs> W oczach rośnie. Była taka malutka rok temu czy 2 lata temu, a już to jest kawał, kawał drzewa. Więc w głównej mierze te dwa drzewa zostały stąd usunięte dlatego, żeby uzyskać jak najwięcej miejsca na sadzenie i bananów, i kolokazji, i alokazji. Tutaj będzie taki stricte egzotyczny zakątek, typowo właśnie z bananami, kolokazjami i alokazjami. No zobaczycie sami, jak to wszystko zaczniemy sadzić, jaki to będzie miało efekt. Myślę, że będzie to wyglądało bardzo dobrze. No a jak się odwrócimy, no to po drugiej stronie będzie zgoła inny krajobraz, czyli nasza domniemana goczałkowicka <laughs> pustynia. Także tak to wszystko, moi drodzy, wygląda na ten moment. Zobaczcie, jak wygląda. Pokażę Wam Yucca gloriosa variegata, troszkę przycięta. Te liście, które miała z grzybem, zostały przycięte i na ten moment wygląda tak, czyli bardzo dobrze. Rostratka również. No i wszystkie nasze nieszczęsne agawy z Castoramy, ale o tym nagram <laughs> kolejny film. Tam widzicie, jest mega agawa, i na którym sobie powiemy kilka słów o tych naszych agawach, o ich mrozoodporności, co być może zrobiliśmy nie tak. Także o tym będzie na pewno osobny film. Porozmawiamy sobie na ten temat, poruszymy, czy warto właśnie sadzić tak małe agawy do gruntu, czy też nie. Popatrzcie sobie jeszcze Dasylirion serratifolium. Bardzo dużo osób one chorują w tej chwili. U nas jest w perfekcyjnej kondycji. Udało się go utrzymać. Kilka liści jest tylko takich białych, ale myślę, że to w ogóle nie ma, nic się z tym nie dzieje po prostu, więc będzie dobrze. No to tyle, moi drodzy. Plac już jest do sadzenia. Teraz tylko sadzić. No i czekać na tą wiosnę. <laughs> Trzymajcie się, cześć.